Witam Państwa w Lesznie. Był koniec XIV wieku, gdy pojawiła się pierwsza wzmianka o Lesznie. Witam w kulinarnych podróżach Roberta Makłowicza.
Skąd właśnie pomysł na Makłowicza?
Pomysł na Makłowicza wziął się właściwie z tego, że oglądałem telewizję, program właśnie Roberta Makłowicza. Poszedłem do kuchni zrobić sobie jedzenie i jakoś tak samo wyszło, że zacząłem mówić takim samym głosem jak on.
Obecnym prezydentem miasta jest pan Łukasz Borowiak, były poseł i parlamentarzysta.
A masz w zanadrzu inne postacie niż Makłowicz?
Tak.
Na przykład kogo?
Na przykład Wojciech Cejrowski, na przykład pani Hanna Gronkiewicz-Waltz, prezydent Warszawy. Jest tego trochę.
Może nam zaprezentujesz jedną z tych postaci?
Nie ma problemu. Wojciech Cejrowski?
No, na przykład.
Proszę państwa, stoję sobie. Za mną idzie kobieta. Kobieta do mnie mówi: panie Wojciechu, co pan robi? Tak nie wolno. No to takie próbki.
A jakie jeszcze plany na przyszłość związane z kabaretem?
Chciałbym występować dosyć regularnie i zaprezentować się większej liczbie odbiorców, większej liczbie ludzi.
Mhm. A masz jakieś doświadczenie z kabaretem?
Nie, nie mam żadnego. To są na razie moje początki. Dopiero zaczynam przygodę z tym.
A od jak dawna się tym zajmujesz?
Od 3 lat. Właściwie od 3 lat. No.
A skąd właśnie się pomysł na kabarety? Interesowałeś się tym wcześniej? Może teatrem? Czy właśnie akurat już od małego ukierunkowany?
Uwielbiam teatr. Uwielbiam teatr, sztuki. Właśnie najbardziej komedię lubię. Stąd się chyba właśnie wziął pomysł na kabaret, żeby spróbować pewnej części teatru.
W takim razie życzymy Ci powodzenia i bardzo dziękujemy.
Dziękuję.